Księżycowy Dwór wita.
Miło cię poznać, wujku.
Każdy marzy, panienka to zapewne Maria Merryweather, by poznać swoje przeznaczenie.
Należysz do rodu Merryweatherów i twoje miejsce jest tutaj. Trzymaj się z dala od lasu.
W miejscu
Do usług, księżniczko!
pełnym niezwykłych niespodzianek.
W tym domu dzieją się naprawdę dziwne rzeczy.
W krainie
Do doliny ponownie zawitała magia.
graniczącej z ciemnością
W tych lasach nieproszeni goście poniosą klęskę. Wkrótce po raz ostatni wzejdzie księżyc i winni zostaną ukarani.
Maria niebawem odkryje,
Tę klątwę może zdjąć jedynie prawdziwa księżycowa księżniczka.
że jej przeznaczenie lśni na niebie. Film reżysera Mostu do Terabithii.
Nie pozwolę, by zdjęła klątwę!
Potrzebuję waszej mocy.
Otwórz wrota do magicznego świata. Gwiazda Złotego Kompasu
Wierzę w ciebie.
w filmie Tajemnica Rajskiego Wzgórza.
Możesz zmienić przyszłość, jeśli chcesz. Wybierz sama.
W kinach na wiosnę.